Naszą przygodę zaczynamy na zachodzie Londynu, w dzielnicy Harrow, gdzie ekipa Leszka z firmy Limax Services pracuje nad kolejnymi odwiertami. Do wykonania mają ich łącznie około 300.
Tutaj wiercimy pale do 13,5 metra głębokości, od 9. Ta maszyna wierci pale i są dwie metody, bądź pompuje przez wiertło, bądź tak jak tutaj jest suche, wyciąga wiertło z powrotem, zalewamy je betonem, wkładamy zbrojenie do środka i pal gotowy. To są zbrojenia, które są w palu. Wiercony jest otwór w ziemi, później wchodzi takie zbrojenie, zalewane jest betonem i pal jest gotowy do przygotowywania. Akurat teraz możemy zobaczyć, jak pal jest nawiercony, gotowy. Jest Rafał, operator, który nastawia, jako banksman ustawia maszynę do wiercenia, steruje operatorem i maszyną, gdzie ma podjechać, dokładnie do którego punktu. I teraz pompujemy beton.